Witam w kolejnej części Redneck Rampage. W poprzedniej części uzyskaliśmy dostęp do czegoś takiego jak kontrola ścieków, coś, coś takiego. No i to jest tutaj. To było to pomieszczenie zamknięte na samym początku tego etapu, prawie. Które chyba tam nawet powiedziałem, żeby, że, że, żebyśmy zapamiętali sobie to miejsce i, i zapomniałem o nim. <laughs> No i tutaj mamy dźwignię, która coś zrobiła. I teraz <laughs> szukamy, co ona zrobiła. Co żeśmy teraz otworzyli? Stawiam na to pod wodą te, taki metalowy blok. Ale głowy nie dam. Dobrze postawiłem. No. I co to tutaj jest? Nic. O, shit. Pies! Pies wodny. Nie wiedziałem, że one potrafią pływać. Znaczy wiedziałem, że psy potrafią pływać, a nie wiedziałem, że te psy potrafią. Gdzie jest ta cholera? Gdzie jest ten ufoludek? A, tam jest gość. Jest tu. Jest tu! Dobra. Teraz trzeba się pozbyć tego gościa, który jest na górze. Będzie nam bruździł. Czy ja mogę stąd wyjść? Mogę. Ale czy powinienem? Chyba tak. Okej, to jest siatka. Super. O, wskoczmy, może tam pod wodą da się przepłynąć. No właśnie. <clears throat> O, i trafim, trafiamy do tych basenów jakichś dziwnych. O, wieprzowinka. Przyda się w naszej aktualnej sytuacji. Dobra. Za trochę amunicji.
Aha, jesteśmy tutaj. Co nam to dało? Niewiele. Żadnego klucza tutaj nie widzę. Hmm. W jakim celu żeśmy tu weszli? A, tu jest klucz. Kurde, ale ich ciężko, ciężko ujrzeć. No dobra, to teraz mamy ten klucz, to możemy się z nim udać tam daleko. Hop. O tutaj. Zapis oczywiście. Ha! Cholera, da, następny kanał. Nie, to jakieś tory widzę. Gdzie ta cholera jest? Nie widzę go na dole. Co jest tutaj? Coś do mnie strzela. Tam jest. Ha! Ha! A co jest? Kto? Gdzie? Coś mi się wydaje, że tam jest jeszcze jeden. A tu jest. Gdzieś tam za mną był. Mam takie wrażenie. Chociaż może znowu gadam bzdury. Gra sobie robi ze mnie jaja. Dobra, chodźmy stąd. To wcale niebezpiecznie. Aaaa! Dobra, żyję. Mamy drabinkę. O, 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 świetnie. Dobra, a teraz... Cii, myślę. A, tu jest drabinka, no tak. Kto do mnie na, napieprza jeszcze? Tu wiem, że ktoś jest chyba. Tak. Tak. I tu jest jeszcze jeden. Hm. Ale nic dziwnego, że kiedyś ta gra mi się strasznie trudna wydawała. Nadal jest. <clears throat> Gdzie ta cholera? Skacząca. Mięsem rzucająca. Nie odwracaj mi się tu. Ależ tu ich się roi. <clears throat> Mam jakieś okienko, możemy zajrzeć. Tam widzę jakieś poruszające się cosie. <clears throat> No nie. Jezus. Sporo ich tu. O mój Boże. Co? Trafiam w niego w ogóle? No, <laughs> co to było? O-o. Zawsze kurczę, znajdą sposób, żeby mnie trafić. <clears throat> Tu wejdę pewnie po tych beczkach. Dobrze. <clears throat> Tu mamy jakąś taśmę. A tu nic. Tak? To można otworzyć? O. To mi wygląda na windę. Ale zaczekamy jeszcze z tym. <clears throat> Zobaczmy, co jest tutaj. Komarzyska! No. Oj, ciekawe, czy w tym gnoju będziemy musieli nurkować. Chyba nie. Nie. No tu nic nie ma. Ha, nie chce mi się wierzyć, że to jest tak... Takie zupełnie puste pomieszczenie. Żadnych przycisków. Ale dziwnie ta, ta perspektywa wygląda. Gra nie widać, że gra nie jest przystosowana do tego, żeby patrzeć w górę, w dół. Perspektywa się kompletnie wali. A zobaczymy, wrzucimy granat. Zobaczymy, co się stanie. Nic się nie stało. Dziwne jest to pomieszczenie. Zapamiętajmy, gdzie ono jest. Jest tutaj gdzieś taki cypelek. <clears throat> I zobaczmy, co jest na przykład tutaj.
Tam mamy zejście w dół. Schody w górę. Coraz więcej możemy tu tworzyć. O, o, whisky. Aha. Dobra. Bez straty zdrowia. Cholera. Komentarz strasznie stracił na jakości, ale to dlatego, że spróbuję się skupić <laughs> i nie zginąć. Do tej pory dosyć często ginąłem.
I'll barbecue your ass in molasses.
To wcale nie było fajne.
Hold on to your butt.
Ale... Ja chyba po prostu nie trafiłem go. Dobrze. Tutaj mamy... Aha, chyba mam fulla. Cholera, nic znowu. Ślepy zaułek następny.
Reckon that boy busted a gut.
Cały czas mi tutaj... Cholera. Boję się, że mnie gdzieś z tyłu zajdzie. Wiem, że czasem nawet można zginąć od tych drzwi zamykających się, jak się w złym miejscu stanie. Mam wrażenie, że tam zabił go jakiś drugi koleś, a nie ja. Ale chyba nie, jednak. Tak mi się wydawało.
Hold on to your butt.
Coś tu jest? No zobaczę. Za nisko podskakuję. Okej, pełno skrzynek widzę. Czyżby coś ze skrzynkami trzeba będzie zrobić? Tutaj kogoś widzę. Cholera jasna. Zabiję cię, zobaczysz. Zabiję cię przez tą szparę.
No, chyba go nie zabiję. Mogę to pchnąć? Nie. To? Nie. A tą małą? Też nie, ale to mogę wejść. Słyszę go. Wiedziałem. Ach, dwóch za jednym razem. Tu jest. Dobra, save. Mamy pełną energię. Gdzie on? Tak? To łapaj. Przeżył? Bez jaj. Ha. A widzieliście, jak to sprytnie zrobiłem? Tyłem spadłem i strzeliłem w niej. A nie. Jak James Bond. Okej. Tyle tych skrzynek to mi trochę przypomina drugą mapę z drugiego epizodu Dooma pierwszego. Containment Area, co się chyba nazywało. O! Jezu, ale ich tu... Coś się dzieje. Czemu tutaj tyle tego plugastwa? Jestem tutaj. Ciekawe, czy to mogę wyjść. Bardzo możliwe. No. To mamy placki krowie i
Hush, pup.
dynamit. Niespecjalnie mi jest potrzebne. Aha, generalnie to chyba powinienem tutaj wyjść, bo... No właśnie, bo tam chyba nie mogłem przejść. Nie, mogłem. No trudno. No to było fajne w tych starych grach, strzelankach, że czasem była więcej niż jedna droga do celu. Teraz też to się zdarza, ale w, tylko w, wiecie, w takich momentach przewidzianych przez twórców.
Teraz masz wybór. Możesz iść w lewo albo w prawo. Wybieraj. Coś w tym stylu.
You screw with the bull, you get the horn.
Jezus, ale to jest wielki etap. A, jestem tutaj teraz, na samym początku. Ha.
Hush, puppy.
Jest klucz. Tylko muszę do, doskoczyć. Dobra, zapiszę. Bo skoki mi nie wychodzą ostatnio. A, jest. Trzeci klucz. Problem w tym, że ja nie pamiętam, co jeszcze było zamkniętego. Tutaj. O, widzę, że tutaj też jest coś do wzięcia, ale... Nie, nie dam rady. Gdzie to były jeszcze jakieś zamknięte drzwi? Hmm. Tutaj? Hmm. Nie, no to było to. Na dole? Nie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Tutaj? Nie, to było... Tutaj był klucz. Nie, to nie tu. Zdecydowanie nie tu. Cholera, nie pamiętam. Czyżby gdzieś na początku znowu, bo tak jakby znowu nas skierowało na, do tej sali początkowej. Hmm. Nie, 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 znowu się wracam. Zobaczmy. Tutaj. No jest to. A czy coś tutaj jeszcze było? Nie. Nie. No dobra. To mamy zagwozdkę znowu. Spójrzmy na mapę. Hmm. Hmm.
O, amunicji. Nie zauważyłem, że mi zabrak-, zabrakło troszkę. Nie, nie to na pewno. Cholera, tego się, się nie spodziewałem, że znajdę klucz i nie będę wiedział, gdzie go użyć. Znaczy, prędzej bym stawiał na to, że nie znajdę klucza po prostu. Hmm. A tam co było? Aha, wiem. Tutaj to. No zobaczymy. Teraz trzeba znaleźć jakieś zamknięte drzwi. Odrzwia. Nie tu. Zdecydowanie nie tu. To. Wróćmy się jeszcze na, na tą, na górę. Okej, ale to zrobimy w następnej części. Może poza nagrywaniem spróbuję odszukać te zamknięte drzwi. A więc na razie, dzięki za oglądanie.